Takie chciałabym, matko, wynaleźć słowa tkliwe, by nimi ci objawić tę całą miłość moją, tak prostą, a tak serdeczną, jako me serce żywe, któremu byłaś światłem i zawsze pewną ostoją. Boję się, droga matko, by cię zbytnio nie wzruszać wspomnieniem czasów tych dobrych i tych ogromnych poświęceń. W jednym wyrazie matka mieści się święta dusza, imię jej pisze sam Bóg w najświętszej zasług księdze. Widzę cię, jak skroniona pochłaniasz pełna rzewność rząd czarnych, drobnych literek oczyma koloru nieba, a choć ci niczym prócz serca nie spłacę długu wdzięczności, jednak zawsze kochaj mnie zawsze i jako matka przebacz.
Takie chciałabym, matko, słowa wynaleźć tkliwe, by nimi ci objawić tę całą miłość moją, tak prostą, a tak serdeczną, jako me serce żywe, któremu byłaś światłem i zawsze pewną ostoją. I gdy, matko moja, usłyszysz w noc księżycową, jak się rozszumią wszystkimi liśćmi drzewa, to pomyśl, że tymi liśćmi moje ci szumią słowa i że to moją miłość wicher ci niesie i śpiewa.
To taki przecudny kwiat wyrósł z błękitu, na ziemię spadł. Uśmiech to wiosna, co w polu gra, porannej rosy świetlista łza. Uśmiech to wiosna, co w polu gra, porannej rosy świetlista łza. Uśmiech obetrze niejedną łzę, w sercu rozpali radość i śmiech. Słońca promieniem ogrzeje cię, kochana mamo, uśmiechnij się. Słońca promieniem ogrzeje cię, kochana mamo, uśmiechnij się. Uśmiech to jest coś pięknego, tak, jak woń konwalii, jak zbożu mak. Kwiatów zapachem orzeźwi cię, kochana mamo, uśmiechnij się. Kwiatów zapachem orzeźwi cię, kochana mamo, uśmiechnij się.
Uśmiech niech idzie za tobą w dal, znać był i śladów przecudny par. Tobie i innym niech złoci dnie, kochana mamo, uśmiechnij się. Tobie i innym niech złoci dnie, kochana mamo, uśmiechnij się.
Uśmiech dobroci, urok i czar, jak płatków róży płomienny żar, niby blask jutrzni na niebie tle, jako dar serca matce śle.
Uśmiech jaśminu radością drży, perliste w oczach wysusza łzy. Uśmiech na dobroć przemienia zło. Wszystkim więc matkom dzieci go ślą. Uśmiech za dobroć i serca dar, za ten miłości matczynej czar. Uśmiech za troskę w smutku udręce, uśmiech za ciepłe i czujne ręce.
Tak więc za wszystkie trudy kochanym rodzicom niech słońce świeci. Z tego im z całego serduszka życzą ich kochane dzieci.
Pewnego razu Kinga spotkała wikinga, mieszkał na obrazku, zrywał się oblasku i zwiedzał wielkie morza. I Kindze było go żal, a ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś. Płakała rano dziś. Pewnego dnia Dorota znalazła w lesie kota, wzięła więc go do domu, zamiast dać byle komu. I świetnie się bawili, i zgodnie sobie żyli. A ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś. Płakała rano dziś.
Jest na świecie miłość, której imię srebrzystym promieniem objęło ziemię. Gdy ci będzie smutno, imię to wypowiedz, a przy tobie ona zjawi się. Matka z radością poda dłoń, matka z radością poda dłoń. Powiesz, matko, w tobie ufność mam, ufność mam. Kiedy jesteś przy mnie, znika ból i w oczach łzy. Pragnę z tobą iść, ty dodaj sił. Matka z radością poda dłoń, matka z radością poda dłoń. Powiesz, matko, w tobie ufność mam, ufność mam. Kiedy jesteś przy mnie, znika ból i w oczach łzy. Pragnę z tobą iść, ty dodaj sił. Jest w niej tyle ciepła, a w spojrzeniu jej dobroć i troska matczyna gości. Otwórz serce swoje, schowaj ją głęboko i jak dziecko powiedz: kocham cię. Matka z radością poda dłoń, matka z radością poda dłoń. Powiesz, matko, w tobie ufność mam, ufność mam. Kiedy jesteś przy mnie, znika ból i w oczach łzy. Pragnę z tobą iść, ty dodaj sił. Matka z radością poda dłoń, matka z radością poda dłoń. Powiesz, matko, w tobie ufność mam, ufność mam. Kiedy jesteś przy mnie, znika ból i w oczach łzy.
Pragnę z tobą iść, ty dodaj sił.
Drodzy Państwo, drogie mamy, drodzy ojcowie, za dzisiejszą uroczystość, jak widzicie Państwo, odpowiedzialny był bardzo liczny sztab i ten sztab cały zapewnił nam tak miłe wrażenia i doznania. Mózgiem całego sztabu była pani dyrektor Grażyna Jagodzińska, której składam bardzo wielkie podziękowania. A pomocnikami mózgu głównego pani Malwina Szymkowiak i pani Katarzyna Rabucka. Paniom oczywiście dziękujemy, a przede wszystkim dziękuję dzieciom od oddziału przedszkolnego począwszy, dzieciom ze szkoły podstawowej, jak również młodzieży z gimnazjum. Wielkie brawa dla wszystkich. Szanowni Państwo, jest nam niezwykle miło, że tak licznie zaszczyciliście nas dzisiaj swoją obecnością, że tak wielu z Was znalazło czas, by przybyć do szkoły i wspólnie przeżywać święto, jakim jest Dzień Matki i już wkrótce Dzień Ojca. Po tej pierwszej części zapraszamy Państwa wszystkich na poczęstunek do sali obok, do świetlicy i tam druga część się odbędzie. Pragnę również przekazać w imieniu własnym, jak i pani dyrektor Grażyny Jagodzińskiej, jak najlepsze życzenia z okazji waszego, naszego wspólnego święta, ponieważ wychowanie młodego człowieka na dobrego, prawego człowieka nie jest rzeczą prostą. Życzę Państwu, żebyście nie ustawali w tym trudzie, żeby mimo przeciwieństw nie zabrakło Wam nigdy cierpliwości, żeby człowieka wychować. Tego wszystkiego szczerze Państwu i sobie również życzę. Swoją obecnością uświetnił również naszą uroczystość pan wójt Bogdan Szwanke. Proszę o parę słów.
Dzień dobry Państwu. Ja się przyłączam też do tych życzeń. Widzę, że artyści chcieliby zostać na scenie, ale zmęczenie chyba widać już. Chciałem życzyć, dołączyć się tutaj do tych życzeń, życzyć Państwu wszystkiego najlepszego. W tych miłych słowach przekazanych przez Państwa dzieci padło wiele słów podziękowania za trud włożony w wychowanie. Ja się dołączam, życzę Państwu naprawdę wszystkiego dobrego. No i żeby te słowa, które tak pięknie są napisane, spełniały się na co dzień. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy w takim razie i zapraszamy na drugą część, jakim jest poczęstunek.